Szanowni Państwo, witam wszystkich zgromadzonych w pięćdziesiątą siódmą rocznicę Krwawej Środy na dalszym ciągu uroczystości. Uroczystość, tę część uroczystości rozpocznie hymn polski. Do hymnu.
Baczność, na prawo, patrz!
Po hymnie.
Jeszcze raz witam wszystkich. Przede wszystkim witam władze Kazimierza Dolnego, pana Mirosława Opokę, przewodniczącego Rady Miejskiej, pana burmistrza Artura Pomianowskiego. Witam pana radnego Rady Powiatu Puławskiego, pana Marcina Pisulę. Witam państwa radnych gminy Kazimierz Dolny. Witam mieszkańców oraz wszystkich przybyłych gości. Witam, o, witam ojca Gwardiana klasztoru Ojców Franciszkanów Reformatów. Bardzo serdecznie witam przybyłe poczty sztandarowe. Witam poczet sztandarowy Światowego Związku Żołnierzy A K. Witam poczet Straży Pożarnej Kazimierza Dolnego. Witam poczet sztandarowy Gminnego Zespołu Szkół. Poczet sztandarowy Zespołu Szkół imienia Jana Koszczyca Witkiewicza. Czy nie wymieniłem jeszcze któregoś pocztu? Dziękuję wszystkim obecnym. Yy, jeszcze raz witam przybyłych gości. I czy ojciec Gwardian, ojcze Gwardianie, czy mogę poprosić o krótką modlitwę? Tak. Ojciec Eliasz odmówi krótką modlitwę.
Nie wiem, czy będzie krótka, ale będzie. Ostatnio przeczytałem, że... A to tak jeszcze taka dygresja tylko. Ostatnio przeczytałem, że, że miasto Kazimierz, to są dane z tysiąc, nie tysiąc dziewięćset dwa tysiące osiemnastego roku, liczy ponad dwa tysiące mieszkańców. W gminie ponad cztery osiemset jakoś, czyli to daje nam, wiemy ile daje nam. I mówię tu właśnie tak, z takim wyrzutem, no bo to jest nasze święto, nasza największa uroczystość tutaj w Kazimierzu. No właśnie, według tych statystyk pełno nas, a jakoby nie było, została garstka. Ale dobrze, że jest ta garstka, bo ta garstka może przyczynić się do ocalenia pozostałych. To taka dygresja. Tym bardziej pamiętam, co było rok temu. Śnieg walił, wszyscy byli zziębnięci, mokrzy, jeszcze mniej nas było wtedy. A dzisiaj jest taka piękna pogoda, nawet kurtki, nic nie trzeba.
Dużo radości życzę młodzieży, kochani. To teraz się pomodlimy. To założę swój sprzęt, żeby pewniej było, że modlitwa dojdzie do nieba, a pragnę, pragnę pomodlić się. Za naszych zmarłych modliliśmy się w świątyni, a teraz chciałbym, pamiętając o nich wszystkich, których imiona są tutaj wypisane na tym murze naszym klasztornym, dedykować im litanię tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Ona została ułożona na podstawie wiersza Witolda Zeferta z października czterdziestego drugiego roku, a więc można powiedzieć w przeddzień tych naszych wydarzeń Kazimierskiej Krwawej Środy. Myślę, że te słowa tej litanii to właśnie są także słowa właśnie ich wszystkich. Ojczyzno moja udręczona, ojczyzno moja nieżyjąca, módl się za mną. Ojczyzno bita i hańbiona, martwa, krwią żywą pulsująca, módl się za mną. Na twoim sercu but podkuty, na twoich oczach ich zwycięstwo, ich przeraźliwy śmiech. Kraju podlony, kraju zapluty, ziemio umierająca klęską, módl się za mną. Salwą niemieckich karabinów, kolbami niemieckich ciosów, szwargotem niemieckich rozkazów, otchłanią polskiej zdrady, przepaścią dusz volksdeutschowskich, mundurem granatowego policjanta, obławą, rewizją, więzieniem, módl się za mną, kaźnią, krematorium, ukrzyżowaniem, prochem spalonych, módl się za mną, nieśmiertelnością polskości. Ojczyzno moja, ratuj mnie, ojczyzno moja, pomóż mi, ojczyzno moja, módl się za mną.
Do Pana i Króla Wieków zanieśmy naszą modlitwę, którą On nas nauczył, byśmy się zawsze modlili do naszego Ojca w niebie, ofiarując ją za nich i za nas, i za naszą Ojczyznę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. I krótka modlitwa o błogosławieństwo Ojczyzny, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Wszechmocny Boże, Ojców naszych Panie, pochylamy pokornie nasze głowy, by prosić o siłę wytrwania i mądrość w tworzeniu jedności, by prosić o Twoje błogosławieństwo. Wszystkich polecamy Twojej szczególnej opiece, Twojej mocy uzdrawiającej ludzkie serca. Chcemy wszystkim naszym winowajcom przebaczyć, jak Ty przebaczasz nam nasze winy. I zbaw od złego nas wszystkich, a zmarłym daj radość nieba. Wysłuchaj, Panie, prośby ludu swego. Amen. Dobry Jezu nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
dobry Jezu nasz Panie, przez nieskończone miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dziękuję.
Dziękujemy ojcu Eliaszowi za modlitwę, która brzmiała tak poetycko i pięknie. Bardzo poproszę o kilka słów, może więcej, pan burmistrz Kazimierza Dolnego, pan Artur Pomianowski.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, tydzień temu spotkaliśmy się tutaj podczas uroczystości e, związanych z obchodami odzyskania niepodległości. Mówiłem wtedy, że e, ta wolność nie została nam dana za darmo, musieliśmy ją wywalczyć. Także tutaj w Kazimierzu e, mamy przedstawicieli, mieli przedstawicieli, którzy o tą wolność walczyli, czego dowodem jest tablica pamiątkowa z trzydziestoma dziewięcioma nazwiskami peowiaków. Kiedy już tą wolność wywalczyliśmy, następnie musieliśmy jej bronić. Najpierw w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a później nadeszła druga wojna światowa. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Zaatakował nas niemiecki najeźdźca. I wówczas rozpoczął się najbardziej krwawy, najcięższy konflikt w dziejach historii świata. Najtragiczniejszy z tego względu, że ludzie ginęli nie tylko na frontach, nie tylko na polach bitwy, bitew, ale także ginęli rozstrzeliwani w masowych egzekucjach na ulicach, ginęli w, w obozach zagłady, ginęli pod gradem bomb, ginęli wyciągani ze, ze swoich mieszkań, zabijani, mordowani na oczach, często na oczach swoich bliskich. Dzisiaj spotykamy się tutaj, żeby oddać im szacunek, żeby oddać im cześć, żeby oddać im pamięć. Te nazwiska, które są wyryte tutaj na tym murze, ten pomnik, są świadectwem tamtych tragicznych dni. Teraz przed nami jest bardzo ważne zadanie. Musimy zrobić wszystko, aby nie zapomnieć o tych tragicznych wydarzeniach i o ofiarach tamtego wojennego, krwawego okresu. Chciałem na zakończenie podziękować ojcu Gwardianowi, księdzu Tomaszowi za odprawioną mszę. Chciałbym podziękować pocztom sztandarowym, delegacjom ze szkół za udział w dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Chciałbym zapytać, czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pani Ewo? Ktoś z państwa? Szanowni Państwo, nastąpi teraz ceremonia złożenia wiązanki, wiązanek pod pomnikiem ofiar Krwawej Środy. Wydarzeń, które zostały nazwane Krwawą Środą, a które, jak wiemy, trwały przeszło tydzień. W imieniu samorządu miasta i gminy Kazimierz Dolny zapraszam do złożenia wiązanki pana burmistrza Artura Pomianowskiego i pana przewodniczącego Rady Miejskiej w Kazimierzu Dolnym, pana Mirosława Opokę. Z delegacją wiązankę składała pani radna, pani Magda Grabczak. Zapraszam pana radnego Rady Powiatu Puławskiego, pana Marcina Pisulę, do zapalenia znicza.
Pani Ewa Wolna i pan prezes Towarzystwa Przyjaciół Miasta Kazimierza Dolnego, pan Bartłomiej Pniewski. Dziękuję bardzo. W imieniu Miejskiego Zakładu Komunalnego pan prezes zarządu, pan Krzysztof Jarosz oraz pani Krystyna Ścibio. Zapraszam pana Teodora Józefackiego, dyrektora Zespołu Szkół imienia Jana Koszczuca-Witkiewicza wraz z uczniami. Zapraszam delegację parafialnego oddziału Akcji Katolickiej. Pani Magdalena Blicharska i pan Tomasz Nadolski. Zapraszam delegację Gminnego Zespołu Szkół w Kazimierzu Dolnym. Zapraszam delegację ze Szkoły Podstawowej imienia Marii Kuncewiczowej w Rzeczycy. Dziękuję bardzo.
W imieniu Banku Spółdzielczego w Kazimierzu Dolnym delegacja, w składzie której jest pani Anna Kowalczyk i pani Justyna Skorek. Drodzy Państwo, jeszcze pani Ewa Wolna.
Szanowni Państwo, w nawiązaniu do fragmentu tego, co mówił pan burmistrz, e, pragnę, e, myślę, że w imieniu nas wszystkich naprawić pewien błąd, przeoczenie, gafę, jakbyśmy to nie nazwa- te, tego nie nazwali, naprawić trzeba. Od lipca tego roku na Krużgankach Klasztornych jest tablica poświęcona Kazimierzakom, który, którzy byli członkami Polskiej Organizacji Wojskowej. Gdy tydzień temu y, tu składaliśmy wieńce y, pod pomnikiem marszałka Piłsudskiego z okazji rocznicy odzyskania niepodległości, przeoczyliśmy tę tablicę i dzisiaj pragnę ten błąd naprawić. I myślę, że nie tylko ja. Zaraz po tej uroczystości, kto ma ochotę, zapraszam, aby ten znicz upamiętniający naszych przodków, którzy przyczynili się do odzyskania niepodległości, żeby ten znicz tam pod tą tablicą postawić. Dziękuję Państwu bardzo.
Drodzy Państwo, chciałbym zapytać, czy jeszcze ktoś z Państwa, a widzę, że Straż Pożarna chciałaby to zrobić. Zapraszam delegację Straży Pożarnej z Kazimierza Dolnego. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby złożyć wiązankę, zapalić znicz? Serdecznie zapraszam, jeżeli są takie osoby. Ojciec Eliasz, zapraszam, ojciec Marian.
Chcę tylko powiedzieć w nawiązaniu do słów pani Ewy. Zapraszam wszystkich pierwszego grudnia, to jest niedziela, na godzinę jedenastą trzydzieści. Będzie odprawiona u nas w klasztorze msza święta za wszystkich zmarłych peowiaków. To będzie wtedy o jedenastej trzydzieści uroczystość poświęcenia odnowionego ołtarza świętego Józefa. I dlatego wybraliśmy też właśnie ten, myślę, że piękny dzień i taki termin, żeby modlić się za wszystkich peowiaków, których właśnie w lipcu uczciliśmy na pamiątkowej tablicy.
Dziękuję bardzo ojcu Gwardianowi, ojcu Eliaszowi. Dziękuję serdecznie Państwu za obecność, za udział w uroczystości, która właśnie dobiega końca. Dziękuję jeszcze raz i poczty sztandarowe za chwileczkę wyprowadzimy. Baczność. Poczty sztandarowe wyprowadzić.